Zapraszam Cię do wspólnej podróży przez 7 bram przejścia do nowego 30-letniego cyklu Saturna. Dziś wchodzimy w bramę decyzji, bo to już nie czas na analizę, nie czas na czekanie na znaki. To moment, w którym nadmierne rozważanie przestaje być rozwojem, a zaczyna być ucieczką. Brama decyzji to punkt, z którego nie ma już powrotu. I nie dlatego, że nie można zawrócić, tylko dlatego, że wewnętrznie już wiesz. Wiesz, co jest prawdą, wiesz, co już czeka i co dłużej już nie chce i nie może czekać. Nie chodzi o to, że nie ma strachu. Strach zawsze będzie. Ale Saturn nie pyta, czy się boisz. On pyta, czy wybierasz to, co prawdziwe, nawet jeśli się boisz, nawet jeśli to trudne. Bo każda decyzja tworzy nowy świat. Nie tylko ten zewnętrzny, ale też również ten twój, wewnętrzny. Bo wybór to nie tylko działanie, to też zmiany, które zachodzą w twojej tożsamości. Zadaj sobie dzisiaj 3 pytania. Co odwlekam, choć już wiem, że nie ma na co czekać? Czy czekam na pozwolenie? Czy mogę dać je sobie sama, sam? Co się zmieni w moim życiu, jeśli wybiorę prawdę płynącą z mego wnętrza, a nie wygodę? To nie musi być spektakularne od razu, bo czasem wybór polega też na tym, że przestajemy udawać. Czasem na powiedzeniu nie, a czasem na działaniu, które nie pasuje do cudzych oczekiwań, ale pasuje właśnie do ciebie. A jeśli czujesz, że to przejście jest ważne, możesz zamówić własną, indywidualną analizę astrologiczną. Taki osobisty klucz, dzięki któremu zrozumiesz, gdzie w Twoim życiu następuje ta wielka zmiana. Ta analiza nie mówi o aspektach, które działają dla Ciebie przez tydzień czy przez miesiąc. Wskazówki opisane w niej będą aktywne dla Ciebie minimum przez kilka miesięcy. Wszystkie szczegóły znajdziesz w opisie tego filmu.